Cześć kochani, przychodzę do Was z odpowiedzią na pytanie, czy to koniec, czy jeszcze nie. Pierwsza karta to arcykapłan i mówi, że ta relacja miała głęboki sens. Może była oparta na wartościach, może na przywiązaniu, albo po prostu duchowej więzi. Królowa Mieczy pokazuje chłód. Może odcięcie, może decyzję podjętą z rozsądku, na pewno nie z serca, ale trójka pentakli daje nadzieję, bo to jest karta współpracy, karta rozmowy, wspólnego budowania. Więc te karty pokazują, że to nie do końca jest koniec, że obie strony będą gotowe do szczerej komunikacji i że jeszcze będzie można coś zbudować. Na pewno to już nie będzie to samo. Mam nadzieję, że to będzie już coś nowego, dużo lepszego.